Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Słoneczko mi tutaj świeci. Chciałam się z Wami przywitać. Jedziemy dzisiaj po co? Po poziomki. Tutaj taka pani sprzedaje sadzonki. Zajechaliśmy jeszcze po kawkę, także kawka w ruch i jedziemy. Zapraszamy Was do oglądania i życzę miłego dnia. Okazało się, że kawa jest za gorzka. Idę właśnie po cukier z powrotem, żeby pani nam dała po jednej saszetce, bo tak nie da rady pić tej kawy. You're welcome. Odebraliśmy poziomki, polskie poziomki. Jak ładnie wyglądają. Mamy też pomidorki. Miałam jechać w inne miejsce pomidorki, a tutaj jak znalazł, także nigdzie więcej nie będę musiała po to jechać. I co to jest? Jak to się nazywa?
Zapomniałam.
Oh my god, ja też. To co tak ładnie pachnie, co do rosołu się daje, <laughs> to to właśnie to. Może nam się potem przypomni. Przyjechaliśmy nieopodal do sklepu zoo, <laughs> nie zoologicznego, tylko ogrodniczego. I co, chodzimy, patrzymy jakieś kwiatki, patrzymy jakieś warzywka, co tutaj jeszcze się może znajdować, co tutaj znajdziemy, co nam się spodoba. Co, idziemy tam do tego? No to idziemy tam pod... Ehm, co to jest? Jak to się nazywa po polsku? Ja to już kompletnie.
Szklarnia.
O?
Szklarnia.
O, tu jest ten. Jak on? Horseradish. Jak jest horseradish? Czu, czuć nawet, pachnie. To takie białe, co rośnie. Co się dodaje do ogórków.
Mhm. Chrzan.
Chrzan. O, chrzan jest. Czuć, nie? Od razu.
Mhm. No.
Gerbery mamy. Petunie. Oczywiście petunie muszą być. W lato to mamy piękne kwiatuszki zwisające. Ciekawe, ile kosztuje. dwadzieścia osiem dolarów. Strasznie drogo, ale pachnie ładnie tutaj.
Czerwony na białe.
No, one tylko są jednoroczne.
No.
Niestety. Mhm.
Pochodziliśmy, pochodziliśmy i kupiliśmy w końcu chrzan. Jedzie z nami do domu, włączamy tutaj klimatyzację, bo bardzo gorąco i wyruszamy z tego miejsca, ale bardzo fajnie tutaj jest, podoba mi się ten vibe. Przypomniało mi się, nam, mamie się przypomniało tak w ogóle, jak nazywa się ta roślina do rosołu, co się ją dodaje do zup, lubczyk. Także kochani, lubczyk wiemy już, jak się nazywa. Tutaj przypadkiem żeśmy sobie jechali, jak jeszcze w tamtą stronę po te y, różne owoce, warzywa, to zauważyliśmy, że jest fajna restauracja Lunch on the Food on the Lake, coś takiego i mam nadzieję, że znajdzie się dla nas miejsce gdzieś tam fajnym widokiem na jeziorko.
Patrz, tam na dole też jest.
Na dole coś tam jest?
Mhm.
O, do siedzenia? O, faktycznie. A nie widziałam.
No.
Mamy fajną miejscówkę, siedzimy sobie tutaj nad wodą. Nasze menu prezentuje się tak i co my bierzemy? Southwestern Shrimp Melt na spółkę, a widoczki mamy przeurocze. Przyjechaliśmy do domku. Zawiozliśmy akurat te wszystkie warzywa, co żeśmy kupili i mamy kolekcję wielką. <laughs> Tak to wygląda. Tutaj mamy właśnie pomidorki, które już zaczynają kwitnąć. Tu kupiliśmy właśnie te <laughs> poziomki przepyszne. Do sadzenia trochę rzeczy mamy. Jak na razie to wsadzone są warzywa. O, proszę bardzo, jak ładnie poszła do góry sałata. Ta czerwona, ona tak naprawdę lekko ym, słabo wyglądała. A wszystko poszło już tak fajnie do góry, ekstra. Tam mamy już y, ziemię nawożoną i tutaj będziemy przynosić więcej. W sumie to już tutaj więcej nie będziemy przynosić, bo tutaj Robert musi przedziałek zrobić. Chyba będziemy sadzić tam.
Tutaj są czerwone.
Pokazuję właśnie dzieciaczkom, jak wyglądają poziomki, bo oni nigdy nie widzieli. Julianek, takie poziomki to babcia robiła nam kiedyś dżem, wiesz? Jak mamusia była mała i, i Justynka, to właśnie z tego babcia robiła nam dżem.
Good or not good?
To, to trochę... Musisz takie czerwone brać, wiesz?
Is this czerwone?
Tak, czerwone to jest.
Masz. Babcia ma.
<laughs> Podziel się z Milankiem. Tutaj Milanek, zobacz.
Okay,
Podoba im się to. Julianek, smakuje ci?
okay.
No.
Yeah.
Przyszedł pomocnik. Pomocnik wielki. <laughs> O, co, nie chcesz pomagać? Okej, ja już nie nagrywam.
Żebyś miał pamiątkę.
Masz dużo siły.
Oh my god. Do you think the water's gonna be super cold?
Wkopaliśmy już te y, warzywa, co mieliśmy wkopać.
No.
Teraz idziemy sobie na y, basen. Tutaj basen mamy, za który płacimy y, jednorazowo jako rodzina.
No.
I możemy sobie przyjść kiedy chcemy, w sobotę i w niedzielę, otwarte w ciągu tygodnia też.
Cold. Now, what do you think? It's cold or warm?
Dzieciaki gotowe. Zadowolony, że idziesz na basen? Tak, ty też? Mhm.
Do you think it's gonna be warm or cold?
Idziemy.
Water.
Jesteśmy na basenie, tak to się prezentuje, fajnie. Nie ma dużo ludzi. Początek w ogóle sezonu. Julianek, Milanek tam o, yy, wchodzą już do wody. I co, zimna?
Don't go in. Look.
Zimna woda?
<laughs> You can try to get used to it.
Chyba zimna, co?
Try to get used to it. You like it? No, don't go that side. Three feet? How how big is he?
He's lower, lower than three feet.
Oh, you can go. I'm floating. Yeah. You gotta get used to it.
Dzieci próbują, próbują wejść. To trzymaj go, Julianek.
Now it will be warmer when you go in. See, it's a tiny bit warmer. Uh, it's gonna be. It hurts here now. What? It doesn't hurt.
<laughs> Zimno, zimno.
See? <laughs> Look, it's fine. Look, it's getting used to it now. See?
It's cold. No weź, bo on spadnie. Too cold.
What's wrong? It's scared. Is it cold?
Yeah.
Wow, come on, come with me.
I'm coming. I'm coming. Over there. There's more water there and more deep. You want to go there? No, not on. You put your whole head underwater. You'd be like, oh, that's real. Wait. I bought something with you. I bought something.
Oh, don't play my mama.
A leaf or something. Look, here's a present. What is that?
You gonna go under?
<laughs> Nie wiem, co to jest.
What is doing?
Milanek już ma przerwę, trochę napił się wody i usiadł tutaj sobie odpoczywa.
Oh, it's just a leaf. Yeah! Yeah! What's that? Ow! That's when you're in the Okay, what's this?
Tak? A ty? Did you decide?
This one.
Bomb pop? Dobra. Alright, so I guess I'll get the bomb pop and big sandwich vanilla. Actually,
I got this. What's that? Can I eat it?
tak, możesz jeść.
What's that?
Otworzyć ci?
Open this.
Dobrze. Jak Milanek? Dobry lód? <laughs> Mamy tutaj grę baseball amerykańską. Oh no, przeleciało. Julianek, przeleciało, widziałeś? Smakuje ci lód? Tu jestem. Smakuje ci lód?